No siema wszystkim, z tej strony kelo4 i witam was w kolejnym odcinku z gry Spyro. Moi drodzy, jesteśmy już w sumie na półmetku, tak naprawdę pierwszej części Spyro i pierwszy raz tak jakby eventu UwolnićSpyro. Zostały nam, tak jak widzicie, jeszcze raz, dwa, no trzy tak jakby pomieszczenia, tak? Nie wiem, czy potem baloniarz nas zabierze w jakieś specjalne miejsce, czy ewentualnie tutaj właśnie ostatnia tak jakby japa świni to będzie właśnie walka z bossem. Ale na razie musimy pokonać pozostałe światy. No a dzisiaj udamy się do Pomarańczowa Przystań. Dobrze? Tak, do Pomarańczowej Przystani. No i zobaczymy, co tu nas czeka. Dobra, to lecimy, mamy blisko do portalu, już nie musimy pokonywać takich odległości jak poprzednio. Więc lecimy, mamy 11 tysięcy szafirów. Już nie będę tam mówił, mam 11 025 szafirów. Dobrze, powiedziałem. Powiedziałem. Zobaczymy, czym ten świat nas zaskoczy. O, jakiś mostek. Wow, ale fajne ułożenie, takie dość proste. Ile mamy? 400 szafirów do zebrania i dwa smoki. Więc dobra. Ty cholero. Więc po prostu co? No robimy kolejną mapkę na 100%, nie? Gdzie? Już chciałeś strzelać, bandyto. Tu nic nie ma, tu też nie. Tutaj też o niczym nie zapomnieliśmy. Więc dobra, lecimy dalej. Widzę, że dość prosty jest układ tej mapy. Więc wydaje mi się, że nam długo też dość nie zajmie przechodzenie jej. Chociaż ma takie swoje pomieszczenia podejrzane. Ale mówię, no. Wydaje mi się, że odcinek taki 15-20 minutowy gdzieś mniej więcej w tej odległości będzie trwał. Odległości. W tym czasie będzie trwał. Dobra, tu na razie jest wszystko jeszcze proste do ogarnięcia. A tu już widzę, że... A nie udało ci się, gościu. Dobra, kolejne szafiry zebrane. Tutaj kolejne też szafirki za jeden. No dobra, no to tą część mapy już mamy tak naprawdę zrobioną. Więc <laughs> lecimy dalej. Jej, przyjemny wietrzyk. Kurde, o, już mnie chcieli zaskoczyć. Na budynku dodatkowe 2 punkty. W sumie 9 zebraliśmy. Zobaczymy, czy po drugiej stronie jest to samo. A nie, nie ma po drugiej stronie. Tu spadł w dół też nie ma. Musimy tego typa teraz jakoś tak pokonać. Dobra, łatwo poszło. Się zawsze boję, że stracę życie, ale zauważyłem, że coś ostatnio nie patrzę zbyt nie na <laughs> Spyro, tylko obrywać obrywa. A tutaj co nas czeka?
Kurde. Dobra. Dobrze, że miałem obrażenia zadane. Ale już przydałoby mi się coś, co by uzdrowiło ważkę. Jest tu gdzieś coś takiego? Dobra, na razie zbierzmy te punkty. Tu nigdzie wskoczyć nie możemy. Ze schodków tutaj chyba też nic nie było. Nie, ze schodów też nie. Musimy lecieć dalej. Jeszcze nie mieliśmy nawet smoczka na swojej drodze. Dobra, ten widzę, że strzela mniej więcej na tą odległość. I on... Aha, on tak działa na tej zasadzie. Dobra, już nie masz co używać. A jest, jeszcze się cofniemy. Tam by się przydało wskoczyć, ale tam pewnie będziemy mogli wskoczyć w późniejszym etapie. Nie ma. Okej, tego też się dało dość łatwo załatwić. I skrzyneczka. Oj, ale taka skrzyneczka, której nie można zniszczyć. Oj, są szczurki. Dobrze, nakarmimy ważkę. Dawaj, chapaj. Aha, to on chyba automatycznie sam wciągnął. Dobra, jest smok. Dawajcie, zbijamy. Jak się nazywasz? Kosmos.
Dziękuję za uratowanie mnie.
Aha, dużo nie powiedziałeś. Dobra, my lecimy dalej. Okej, już mamy tu zapis przynajmniej. Ten będzie strzelał. O Jezus, prawie bym spadł. Tu też rzucasz? Nie, tu nie rzucasz akurat. No dobra, spoko. Ten nie ma takiego zasięgu swoją bronią. Chociaż strzela coraz dalej. Dobra, tu trzeba dość szybko to zrobić. Menda. Dobra. Cholera! Dobra, wstawaj za nim. Już myślałem, że zaraz dednę. Dobra, tu jeszcze jakoś trzeba się dostać. Tam pewnie też coś jest. Może u góry będzie można wejść. No. On się obraca też, więc tak się też nie mogę dać zaskoczyć. Dobra, tu mamy dodatkowe szafiry. Tu raczej też wszystko zebraliśmy. Ja po tych pniach nie ma co skakać, bo tu nic nie ma. Czyli gdzieś tutaj w dalszych pomieszczeniach to powinno być. O, jest smoczek. No to ten co rzuca, więc dobra. O, tak rzucasz raz tu, raz tu. Okej, załatwiony. Teraz dynką.
Dobra, kolejne szafiry zebrane. Czyli co, tutaj też już nic nie ma? Tam serio nie ma wejścia na górę? Nie ma jakiegoś ukrytego pomieszczenia? Już mnie to dziwi osobiście, ale może w dalszej konstrukcji gdzieś będzie tutaj skoki na bok. Zobaczymy, albo może tam w ogóle nie ma punktów. I ta góra też jest taka jakby fejkowa. Dobra, my już lećmy do... A, czyli to jednak nie jest fejkowa góra. Tu będziemy mieli pewnie jakiś rozpęd, co? Ta, tu mamy skok tak jakby. To dobra, najpierw ogarnijmy... Nie, najpierw weźmy tego smoczka, uratujmy. Klitas! Chyba tak się czyta.
Uważaj na czerwonych komandosów, Spyro.
Lepiej niech oni na mnie uważają.
Dobra, zebrane. Już prawie 80 smoków uratowanych. A co jest u góry? Ło, cisza, że jestem w szoku. Jestem zdziwiony. Myślałem, że będzie ich chociaż trochę. Dobra, my musimy się rozpędzić i teraz tam aż skoczyć, więc dobra. O. A, to akurat z mojej głupoty nie skoczyłem. No to jak tak stanę, to... A, na luzie. Dobra, podejście numer 2. Nie wiem, czy akurat muszę wchodzić na samą górę, ale już utrzymajmy taki klimat. Dobra, let's go. Rozpędź się, no i czysty skok. Okej, udało się. Tego też mogliśmy w sumie wybić. Tam też są szafiry. Ale tu już na normalnym locie też powinniśmy dolecieć, co nie? Ta. Dobra. Ogarnijmy to, a to co to jest? Są kolejne szafiry. Na dachu coś jest? Tu? Nie wiem, czy my tam wskoczyć możemy. Chyba raczej nie. Bo przynajmniej tutaj nie widzę żadnych szafirów, to chyba nam się to nie opłaca. A jakby co, wrócimy zawsze. Dobra. Tu muszę być przygotowany na skok. I dało radę. Chociaż nie było aż takie łatwe, jak się mogło wydawać. Dobra, czyli to jest zebrane. Stąd nigdzie lecieć nie musimy, więc możemy lecieć teraz dalej. O, hej, widziałem, co zepsułem. Muszę tam wrócić. Czekajcie, rozpędzę się tylko z tego jakby stopnia. Nie, to tu też dolatuje. Stój. Już.
I już z tej strony coś tu jest. Okej, smok. Tu dalej nic nie było, czyli możemy tu wracać z drugiej strony. Z drugiej strony też nic nie ma. No to dobra, na ten moment już chyba wszystko jest zrobione z tego akurat miejsca. Już mamy większą część mapy zrobioną tak naprawdę. Czyli dobra, tu sobie odnówmy życie, chociaż Ważka widzę ze swego. No jak? Cholera. Stałem się... Ha, to aż dwóch ich strzela. Dobra, ostatnie życie mi zostało. To już trzeba mądrze zrobić. Dobra, weź mnie jeszcze tego, co? Tam strzel, może jak się zapiszę wcześniej, to potem nie będę musiał z nimi walczyć niepotrzebnie. Dobra, skrzyneczki. Kolejne. Dobra, tu nic nie ma. Czyli możemy już lecieć dalej. Tam jest lawa? Lawa. Lawa, lawa. Dobra, no. Dobra, cholera. Ja pierdzielę, to nie jest łatwe, naprawdę. Jeżeli ktoś nie potrafi grać na Joy, to to naprawdę nie jest proste. Dobra. Czyli tutaj też jest wszystko wyczyszczone, jeszcze brakuje 119 szafirów. Tu też nic nie było, nie? Nie, tu też nic nie było. Czy możemy lecieć jeszcze teraz dalej? Tu już nie ma zapisów z tego, co widzę. Czy to już musi być konkret? Dobra, o Jezus. Bez życia, no to nie jest ciekawie akurat w tym miejscu. Boję się, że to zepsuję. Dobra, udało się. Aha, ten już strzela. Gorsze jest to, że jest ich dwóch. Tam jeszcze z jednym to by nie było problemu. Chociaż dobra, widzę, że też mi się to udało zrobić w miarę. Dobra, brakuje jeszcze dokładnie 65 szafirów. Ja już też nie mam ważki. Jestem na hita, no.
A tu nieprzyjaciół już niby nie widzę, czyli tak jakby to już miało być koniec. Tam była skrzynka jeszcze. Dobra, zepsułem. Ale zbierzmy te ostatnie tutaj. Do tej skrzynki najprawdopodobniej będziemy musieli dolecieć. Tym, wiecie, tym przyspieszeniem tak zwanym, nie? Jego. Więc dobra, wracamy tam jeszcze. Dobrze lecę? Dobrze lecę. Tu, tu. Dobra, i tutaj. Tam jest skrzynka, no i tą skrzynkę się pewnie z tego napędem przydało przywalić. Więc mam nadzieję, że to wyjdzie. Okej. Cholera. Ale w sumie mogę ten most teraz wziąć i naprawić, żeby był tylko w dół. Bo tutaj normalnie przelecę tym napędem. Dobra. Więc okej, most tak niech wróci do swojej podstawowej konstrukcji. I dobra, i teraz tak to zrobić, żeby jednocześnie nie spać i trafić tą skrzynkę. Dobra. Dobra, mamy mapkę na 100% w takim razie. Udało nam się zrobić. Wydaje mi się, że to też dość szybko poszło, że nie będzie to akurat długi odcinek. No i co, idziemy tam do wyjścia. Mapka zrobiona. Szczerze, no była, w niektórych miejscach była trudna, ale nie była tak trudna, jak myślałem, że będzie. Tam oczywiście z tych ataków, jak już ważki nie miałem, no to już miałem pełne gacie, nie? No nie oszukujmy się. Byłem na jednego hita, oni w niektórych miejscach po trzech stali. Dobra, teraz na spokojnie już możemy lecieć i otworzyć kolejną paszczę. Przedostatnia. Czemu ja się boję, że to będzie szlak? Błagam, żeby to nie był szlak. Nie lubię naprawdę tych mapek. Dobra. Kolejne. Nieznośny gnork? Okej. Okej, tu mamy 200. No dobra, czyli my teraz co, walczymy z tym całym przywódcą? A co z tą planszą? Ile mamy procent gry ogólnie? 96, no właśnie. A, jeszcze jeden smok tu jest niby gdzieś do uratowania. Czy to by było tak naprawdę chyba już 98, tu będzie 100.
Cholera wie! Podejrzewam, <laughs> że ostatnia będzie mapka, którą naprawdę nie polubię. Jeżeli teraz nie ma szlak, to szlak musi, bo szlak, no nie oszukujmy się, na każdej planszy był. Na każdym też była oczywiście walka z minibossem. Więc nie wiem, czy ten niegnośny Gnork to jest ten nasz główny przeciwnik, czy nie. No ale mi to tak śmierdzi, że to jest nasz główny, nie? Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do zobaczenia przy dobrych wiatrach. Może nie ostatni raz. Nie, że w sensie ten odcinek, tylko że następny, który będzie, nie? Dobra, trzymajcie się, nara.